Let it snow, let it snow, let it snow. <laughs> Uhuhu! Aloha, bracia i siostry. Witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie, z wielką radością i miłością. <laughs> O, w tle słychać syrenę, a ja nagrywam filmik <laughs> w lesie. Pierwszy raz jestem w lesie, gdy tego roku jest śnieg. I to jest tak po prostu cudowne, że to jest niesamowite, jak, jak śnieg jest piękny. Wow. To jest tak niesamowite. Wow. A wy jak się miewacie? A, jest tak pięknie, jak spojrzeć. W ogóle ciekawe, czy jest ostrość, czy nie, bo coś tak ciężko widzę. Czy jest ta ostrość, czy nie wiem, kurczę. <laughs> Muszę jeszcze y, rozpracować tą kamerkę. <laughs> Wow, jak, jaki tam jest piękny widok takich przewróconych drzew. Takich, może nie przewróconych, ale takich prawie przewróconych. I zobaczcie przecież, spacerując w tym pięknym lesie, podążając po tą drogą, czy nie czujecie tego klimatu, jak tu jest przepięknie? <laughs> Radość z niewielkich rzeczy. Choć można by powiedzieć, że śnieg to jest wielka, wielka rzecz, ale wow. To jest po prostu niesamowite, jak pięknie jest spoglądać na ten śnieg, na te wszystkie detale, te drzewa pokryte śniegiem, gałęzie. Przecież to jest tak cudowne. Tak cudowne. Wow. Ty, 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 ty. Albo tam piękny śnieg. Wow. Zobaczcie, jak to wygląda.
Całe lasy dookoła. Szkoda, że jest to mały obiektyw i nie pokazuje tak bardzo tego lasu, ale to jest niesamowite i do lasu może każdy wejść. <laughs> To jest tak cudowne, kurczę. Nic, tylko lepić bałwany, budować igla, <laughs> tarzać się w śniegu. <laughs> Kurczę. A czy wy często <clears throat> zwracacie uwagę na takie małe, małe rzeczy? O, tutaj widać czyjeś ślady. Ktoś tutaj podążał sobie tą ścieżką. O, o, tutaj mamy wspaniały plac. Istne miejsce mocy. <laughs> To jest tak cudowne tutaj podziwiać ten, ten śnieg. Być wdzięcznym, ale właśnie głównie taka ta uważność, bycie w tu i teraz i podziwianie, że tu, gdzie jesteśmy, jest tak cudownie. Tam bujająca gałąź. Oj, gdzie ona jest? No nieważne, gdzieś tam ciężko złapać tutaj w tym obiektywie. Ale cóż, wow. Uiua. To jest tak piękne. Uiu. I cóż można więcej powiedzieć? Jesteśmy w niebie. <laughs> Naprawdę. To jest cudowne, jak, jak wiele w życiu daje taka uważność i docenianie tego wszystkiego, co nas otacza. To po prostu jest cudowne. Zawsze mamy wybór, możemy dążyć, uważać, że nowy samochód, telefon, dom i tak dalej da nam szczęście, ale możemy też zobaczyć to szczęście, które jest wokół, wokół nas. <laughs> O, tam wspaniałe choineczki pokryte śniegiem, to jest tak cudowne. Wow. O, uwaga. Ui. Tak cudowne choineczki. Po prostu cudo.
Nic, tylko się zachwycać tym, co jest. A zarazem, gdy jesteśmy szczęśliwi, gdy jesteśmy w stanie radości, to automatycznie kreujemy swoje życie i mamy moc przyciągania rzeczy i osiągania naszych celów. I to jest tak magiczne. Od małych rzeczy dążąc ku tym większym. Wow. Nic, tylko chodzić z kamerą i nagrywać to, by to wszystko wam pokazać. A to dlatego też, że niewiele osób tutaj wciąż chodzi do lasów. Jedni mają daleko, inni nie mają czasu. No ale cóż, każdy ma różne swoje wybory i priorytety. Wow. Wspaniałe. To jest tak cudowne widzieć tą wspaniałą biel. Oj, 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 oj. Pięknie, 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 pięknie. Leci ptak, czy go uchwycimy? Chyba nie, ciężko będzie. A może gdzieś tam wylądował? Ale chyba go nie znajdę. Chyba nie. O, a tam właśnie spadał, spadało coś z nieba. Kurczę, to jest tak, tak przecudowne. <laughs> Nic, tylko pozostawać w stanie radości. A tu co mamy? Oj, ciekawe, ciekawe. Ha. No nic. Drogie dusze oglądające ten film. <laughs> To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. <laughs> Z perspektywą gałązki żegnam się z wami. I to na tyle. Nie ma więcej słów. Ostatnio dążę do, <laughs> do, do czego dążę? Do, do używania mniejszej ilości słów, więc tu, tutaj nic więcej już nie da się powiedzieć. Aloha!